Cześć wszystkim! Dzisiaj omawiamy fabułę Szybkich i Wściekłych pięciu. Zaczynamy od pościgu za więźniarka, w której jedzie Dom Toretto, skazany na dwadzieścia pięć lat. Brian O'Connor i Mia, pomagając w ucieczce Dome, staje się celem władz. Uciekają do Rio de Janeiro, gdzie biorą udział w pozornie prostej robocie kradzieży trzech samochodów z pociągu. Okazuje się jednak, że za wszystkim stoi skorumpowany biznesmen, Hernan Reyes, zainteresowany nie samochodami, a ukrytym w jednym z nich chipem nawigacyjnym. Podczas kradzieży dochodzi do zabójstwa agentów, a Dom zostaje oskarżony o morderstwo. Za nimi rusza agent Luke Hobbs ze swoja elitarna drużyna. Pierwsza próba aresztowania kończy się niepowodzeniem. Mia odkrywa, że jest w ciąży, co zmusza trójkę do pozostania w Rio. Postanawiają zemścić się na Reyesi i ukraść jego sto milionów dolarów. Zbierają swoja ekipę, planują skomplikowana kradzież, ale Hobbs aresztuje Domę, Brianę i Mii. Podczas transportu dochodzi do ataku ludzi Reyesa, w wyniku którego ginie większość ludzi Hobbsa, a Vince, przyjaciel z ekipy, zostaje śmiertelnie ranny. Dom i Brian ratują Hobbsa. Następnego dnia, z pomocą Hobbsa i Elini, dokonują brawurowego napadu na posterunek policji, gdzie przechowywane są pieniądze Reyesa. Używając samochodów, ciągną sejf przez miasto, niszcząc wszystko na swojej drodze. W efekcie spektakularnej akcji, sejf trafia w samochód Reyesa. Hobbs zabija Reyesa, a następnie, zamiast aresztować ekipę, daje im dwadzieścia cztery godziny na ucieczkę, zabierając sejf. Okazuje się jednak, że sejf został wcześniej podmieniony. Ekipa dzieli łupy, a Dom dotrzymuje obietnicy złożonej żonie i synowi Vince'a. Na koniec widzimy Brianę i Mi na plaży, gdzie spotykają Domę i Elin. Film kończy się wyścigiem między Brianem a Domem. Po napisach końcowych widzimy Hobbsa, który otrzymuje informację o Letty, uważanej za zmarła, co zapowiada dalsze wydarzenia.